Witam wszystkich serdecznie, Matias1. Dzisiaj taki banał, bo wymiana oleju w silniku i filtra. No wiadoma sprawa, ja wolę to spuszczać dołem niż jakimiś tam pompkami, tak żeby cały ten brud wypłynął z olejem. Niestety nie posiadam jeszcze kanału. Są kupione najazdy. I co Wam chcę pokazać? By się wydawał gadżet, tak? Zobaczcie sobie kwestię nawet najazdów i wjeżdżania z nich, wjeżdżania. Jak sobie włączycie awaryjny, tak kiedyś Wam pokazywałem, widać, nie wiem, czy to słońce mocno się operuje, czy będzie widać to aż tak dobrze. Zobaczcie, jak fajnie widać koło przednie i najazd. Druga strona. Także naprawdę sympatycznie to wygląda. No i przy wjeżdżaniu, bo przy zjeżdżaniu to tam powiedzmy mniejszy jest problem, tak? Ale w zasadzie żaden, można powiedzieć, tylko gwałtownie nie ruszać. Natomiast przy wjeżdżaniu, żeby równo wjechać, jak nie masz drugiej osoby, żeby popatrzyła, no to jest czasami kicha, tak? Także tutaj pod tym kątem myślę, że taki gadżet jak kamery, a wszystko elegancko widzisz, auto ci nie spadnie przy najeżdżaniu na najazdy. To wszystko, co chciałem Wam dzisiaj pokazać. Pozdrawiam, Matias1.